Witaj. Tu Bartosz z Shift Higher. Słuchaj tej medytacji z afirmacjami, kiedy tylko potrzebujesz. Po wysłuchaniu każdego zdania powtórz je na głos lub w myślach. Przyjmuję miłość i ciepło we wszystkich moich relacjach. Przyjmuję. Przyjmuję sukces i spełnienie we wszystkim, co robię. Przyjmuję. Przyjmuję zdrowie i witalność, odnawiając moją energię każdego dnia. Przyjmuję. Przyjmuję obfitość i dostatek, otwierając się na nowe możliwości. Przyjmuję. Przyjmuję spokój i harmonię, zachowując równowagę w życiu. Przyjmuję. Przyjmuję radość i szczęście, celebrując każdą chwilę. Przyjmuję. Przyjmuję mądrość i zrozumienie, ucząc się z każdego doświadczenia. Przyjmuję. Przyjmuję kreatywność i innowacyjność, eksplorując moje pasje. Przyjmuję. Przyjmuję spójność i jasność, skupiając się na moich celach. Przyjmuję. Przyjmuję odwagę i siłę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Przyjmuję. Namaste.